May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough,
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzieci w przedszkolu. Wszystko to, co zaplanowałam sobie zrobić rano, zrobiłam. Zobaczcie, dorwałam się do sera Violife. Uwielbiam, polecam Wam ten ser. Nie tylko dla osób, które nie jedzą nabiału, laktozy, dla weganów, ale też dla osób, które to jedzą, bo ten ser jest naprawdę pyszny. On ma taki specyficzny smak, jest z olejem kokosowym, z witaminą B12 i zobaczcie, jak myszka tutaj się do niego dostałam, jak myszka. Ja zabieram się za śniadanko dzisiaj, sałatka z tuńczykiem. No dobrze, sałatka gotowa, wygląda dość podobnie jak ta wczorajsza, tylko mam tutaj jeszcze kukurydzę, no i oczywiście tuńczyka. Dodam sobie dosłownie odrobinkę majonezu, dużo soku z cytryny i to będzie moje dzisiejsze śniadanko. Mówiłam Wam już, moi drodzy, że jest tutaj u nas szał na Barbie teraz i jeszcze Wam pokażę, na co ostatnio jest szał u Nel. U Leosia szał na Super Zinksy, natomiast Nel bardzo chciała się bawić z nim Super Zinksami i Leoś mówi: mamo, przecież są Moji Popsy. Więc Nel ma już pierwsze 6 swoich Moji Popsów, w sumie pierwsze 6, już ma 6 sztuk swoich Moji Popsów i uwielbia się nimi bawić, także one są takie słodkie, dziewczynkowe, można im zmieniać minki, więc Super Zinksy i Moji Popsy. Dzisiaj opowiem Wam, co z siłownią, bo wczoraj mówiłam Wam, że czuję się bardzo zmotywowana i opowiem Wam, jak wygląda sytuacja, ale to już później siedzimy sobie już tradycyjnie przy kawce i opowiem Wam tak, co planuję i jak to wszystko będzie wyglądać.
shining from within. I can tell that you're tough.
Pogoda, śmiejemy się, iście dzisiaj po prostu depresyjna.
Tragiczna.
No niestety, jest tragedia, leje, wieje, ale my się nie poddajemy, pamiętajcie o uśmiechu, nie poddajemy się, nie damy się tej pogodzie, ale moim zdaniem dzisiaj pogoda to jest, słuchajcie, taki dobry październik, końcówka października, początek listopada.
Leje, wieje. Naprawdę. A mało tego, patrzyłem jeszcze pogodę i w ogóle ma tak wiać mocno, że nie wiem, co będę musiał.
Ale powiem Ci, że już dzisiaj było nawet słychać trochę rano, bo w ogóle dzieci w przedszkolu jeszcze są. I dzisiaj drugą noc już Nel sobie wstała o godzinie 6:20 i słuchaj, ona krzyczy i wstaje i krzyczy: mamo, do przedszkola, ja już jadę do przedszkola, już wstajemy. Więc tak powiem Wam szczerze, że o tej 6:20 trochę wiało.
Mhm.
Ale wzięłam Nel jeszcze do nas na troszkę, żeby wiecie, już się nie rozpoczynać dnia tak wcześnie. Więc wzięłam Nel jeszcze do nas do łóżka, trochę poleżałyśmy, zaraz wstał Leoś, ale autentycznie rano wiało, tak po 6 naprawdę wiało, a jak wiecie, no u nas słychać, tak?
Mhm.
Słychać, słychać bardzo, jak wieje.
No tak, ale jutro będzie wiało.
Ale jutro ma w ogóle jeszcze bardziej wiać. Dzisiaj przepis na pyszny, syty, polski, staropolski obiad.
Dokładnie, z polecenia, no nie z polecenia, ale z przepisu mojego taty.
<laughs> Z przepisu mojego teścia, taty Krzyśka.
Także zobaczycie, co to będzie.
Będzie naprawdę konkretnie. No, ale to zobaczycie później, co tam Krzysztof dzisiaj na obiad przygotuje. Krzysiek mi gdzieś zniknął, ale patrzcie, przeszedł tędy i pokazał mi maczugi. Pamiętacie maczugi w ogóle? Ja pamiętam chipsy mojego dzieciństwa. Maczugi. Wow. No i dzieciaczki wracają razem z nami. Zobaczcie, my dzisiaj... Krzysztof stwierdził, że wracamy sobie przez las, przez nasz lasek, przez który spacerujemy. Tutaj też jeździmy rowerami. I zobaczcie.
I grzyby zbieramy i w ogóle.
I grzyby zbieramy. Tak, spacerujemy, jeździmy rowerami, zbieramy grzyby i wracamy do domu.
No i zobacz, zobacz, tutaj jak pokażesz w prawo.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, w prawo, okej.
No, pomyśl, pomyśl.
Jest prawo.
No to normalnie widoki jak jesień.
No.
Liście leżą, sucho.
No dokładnie, no tak, no.
Ja nie wiem.
Mamy kolejny dzień za nami, czwarteczek. Jak było w przedszkolu?
Fajnie.
Fajnie. Jak Nelcia było?
Do szkoły.
A do szkoły, Nela już jedzie do szkoły, wyszła, ale już jedzie.
Szkoły, tak.
Także przyjechaliśmy, słuchajcie, Nelcia układała przy stoliku puzzle i pani mówi, że było bardzo dobrze, więc super.
Strażak sam.
I zupka była, barszczyk dzisiaj, tak?
Strażak sam.
Strażak sam.
Strażak sam, chyba był strażak sam dzisiaj w przedszkolu.
Strażak sam był i zupka była, barszczyk, no właśnie.
Nie, nie, to były takie puzzle, ale nie
Także wracamy. A
A, puzzle.
strażaka sam.
puzzle, no
Nie,
Brawo, Nela, brawo.
właśnie.
Nela, to nie, to nie strażak sam, inne.
Mhm. Idziemy.
When I'm at my weakest point, makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within.
Jest kawka, czas na pogadankę. Dobra, tak jak zapowiedziałam, jest kawka. Jak pięknie pachnie. Także czas na pogadankę, a trochę rzeczy chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Po pierwsze, moi kochani, moi drodzy, jak to teraz wygląda sytuacja z tą siłownią? I jeszcze chciałam Wam powiedzieć na samym początku, że mi nie zależy na tym, żeby być jakimś tam freakiem, żeby chodzić 5 razy, 6 razy, nawet 4 razy w tygodniu na siłownię i wiecie, i cisnąć. Nie, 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 bo to mi nie będzie sprawiało żadnej przyjemności. Mi największą przyjemność będzie sprawiać to, kiedy ja pójdę sobie na przykład, tak sobie założyłam, 2 razy w tygodniu na siłownię, na jakąś godzinkę, Czysto dla zdrowia, rekreacyjnie, bez żadnego ciśnienia, bez żadnego celu, dla zdrowia, po prostu, żeby trochę się poruszać. No i powiem Wam, że wczoraj tak się nastawiliśmy, jeszcze montowałam Wam tego vloga wieczorem i mówię do Krzyśka, no wow, super, naprawdę, taką mam ochotę. Krzysiek też mówi, że on też już się nie może doczekać, że fajnie. No i słuchajcie, dzisiaj rano zadzwoniłam na siłownię i oczywiście musiałam mieć pecha, bo co się okazało? Znaczy, trochę dobrze, trochę źle. Zadzwoniłam tam, nie wiem, ale chyba właścicielką jest pani, ona też prowadzi zajęcia, dowiedziałam się, że można kupić karnet, można mieć trenera personalnego, może być to jednorazowa wejściówka, są maszyny, wiecie, typu do cardio, są jakieś tam siłowe rzeczy i te sprawy, ale siłownia jest czynna od poniedziałku do piątku, od 16 do 20, a nam bardzo zależało na tym, żeby na siłownię chodzić wtedy, kiedy dzieci są po prostu w przedszkolu i żeby chodzić na siłownię rano. No bo po południu znamy siebie, nie będzie nam się chciało chodzić, mamy dużo rzeczy do zrobienia, są dzieci, dzieci są w przedszkolu, po przedszkolu oddajemy się dzieciom i chcemy być z nimi, a nie zostawiać dzieci, wiecie, dziadkom, robić jakiś tam, wiecie, problem i iść na siłownię. Więc co się okazało? Siłownia jest czynna od 16 do 20, w niedzielę jest czynna od 9, ale w niedzielę na siłownię, umówmy się, na pewno nie będziemy chodzić. Tak, kochanie?
Chcę po Zingsy iść.
No to leć. Możesz przejść, o proszę bardzo. <laughs> Także słuchajcie, właśnie... O czym to ja mówiłam? Aha, czyli w niedzielę mamy od 9, no ale w niedzielę, umówmy się, no nie będziemy chodzić na siłownię, a nawet jakbyśmy poszli, to myślę, że szybko byśmy przestali. Ale później pani pisze na pocieszenie, że siłownia jest jeszcze specjalnie czynna 2 razy w tygodniu, czyli tak jak mi pasuje, we wtorki i w czwartki od godziny 9 do 11, 2 godzinki dziennie dla samych kobiet. Czyli z jednej strony fantastyczny pomysł, tak od razu powiedział Krzysiek, chyba myślał po prostu o mnie, jest taki kochany i mówi, no to super.
Aha.
Tak, Myszko?
A gdzie są te Zingsy, bo mam tylko domki.
One są u Nelci na szafce, na górze, tam w pudełeczku. Tym oryginalnym od Moji Popsów. Na górze, wiesz, w tej szafce, tutaj na górze, w tej półce, gdzie to stało.
No.
W papierowym tym kartoniku od Moji Popsów. Ja tam je schowałam, bo wiecie, te małe zinksy, Moji Popsy i to wszystko zawsze tak się gubi. I co masz?
A nie, bo w tym, czekaj.
A, w tym?
Tak.
A, no są.
Są? Dobra. No. Także w ogóle Krzysiek mówi, no to super, w ogóle fajna opcja, bo są kobiety, które się stresują, które się krępują, które nie lubią ćwiczyć z mężczyznami, wolą ćwiczyć w kobiecym gronie, więc to jest bardzo fajna opcja, że coś takiego jest. No i Krzysiek mówi, no trudno, będziesz chodziła sama, a ja może raz na jakiś czas wyskoczę sobie po prostu w godzinach popołudniowych czy wieczornych. No więc plan jest taki, że wtorek i czwartek po prostu jedyny taki minus, wiecie, no że chcieliśmy razem. No ale zobaczymy. We wtorek pójdę pierwszy raz, porozmawiam sobie, wszystkiego się dowiem. No i od właśnie 9 do 11, 2 godzinki we wtorek i 2 godzinki w czwartek. Siłownia jest dla samych pań, więc bardzo, bardzo fajnie. Tak jak chciałam, 2 razy w tygodniu, super, naprawdę, naprawdę to mi wystarczy. Ale kochani, wiecie, że ja już Wam mówię, że u mnie z ćwiczeniami, no to jest słabo, słabo, naprawdę, no ja nie lubię, nie sprawia mi to przyjemności, ja muszę poczuć jakąś tam motywację, tak jak było w przypadku tej siłowni, że po prostu chcę. Natomiast ja raz na jakiś czas, już Wam mówiłam nawet na Instagramie, stroje od Oceans Apart tak mnie zachęciły, że ćwiczę. I dzisiaj właśnie mam w planie sobie troszeczkę się poruszać. I ja mam Grow with Joe, super dziewczynę, wspaniałą dziewczynę, która po ciąży tak schudła i ona ma, słuchajcie, treningi w formie tańca. Ja kocham tańczyć, także później Wam pokażę, z kim ewentualnie tańczę, z kim ćwiczę. Ona jest po prostu świetna. Lubię przyglądać jej Instagrama, ona też ma swoją aplikację z treningami, z dietą. Z aplikacji nie korzystam, natomiast uwielbiam jej treningi taneczne. Taniec i tam jest też pokazane, ile kalorii się spala, na przykład z Jennifer Lopez, z muzyką Jennifer Lopez, lata 80., lata 90., także naprawdę super. I ma też bardzo fajny zestaw ćwiczeń dla początkujących i ja bardzo często z tym ćwiczę, także Wam pokażę. To jest coś dla osób początkujących, dla osób, które lubią tańczyć, bo ja powiem Wam, że mi Lewandowska, Chodakowska, uwielbiam dziewczyny, bo są bardzo motywujące, inspirujące, przepiękne, mają super ciała i są mua, ale mi jest po prostu za ciężko. Moja kondycja jeszcze jakby odmawia w tej kwestii posłuszeństwa. Także to, jeżeli chodzi o siłownię. I moi drodzy, jeszcze takim jednym z moich postanowień było to, żeby pić kolagen. Ja Wam mówiłam, że ja zaczęłam pić kolagen, no ale widzicie, szybko przestałam. I dzisiaj znowu zaczynam. Ja mam od Herbum kolagen Beauty Drink, to jest kolagen malinowy, 100% rybi kolagen, czyli najlepszy na rynku, jaki może być. Są różne kolageny wołowe, ale rybi jest najlepszy. Także codziennie będę sobie piła taki kolagen. Słuchajcie, i to jest z kolagenem rybim i kwasem hialuronowym oraz witaminą C. I wystarczy, że w 150 ml wody Rozpuścimy, słuchajcie, jedną taką miarkę, jedną porcję i to nam dziennie wystarczy. W ogóle nie czuć ryby, nie ma żadnego posmaku, także powiem Wam szczerze, kolagen jest cudowny na skórę, na twarz, nawet na celulit, na włosy, na wszystko. To moim zdaniem kolagen to każda kobieta powinna pić i ja mam zamiar tak zrobić. Dobrze, o kolagenie powiedziałam, o siłowni powiedziałam, o ćwiczeniach z Grow with Joe Wam powiedziałam. Także teraz zabieram się za ciepło domowego ogniska. Później, kochani, zrobię sobie tego drinka, pokażę Wam w ogóle, jak on wygląda. On jest taki turbo różowy i bardzo słodki i smaczny. Więc wypiję sobie ten kolagen, podziałamy z dziećmi, później Krzysztof przygotuje obiad z przepisu swojego taty, często w Londynie, u nas gościło to na stole, będziecie po prostu zdziwieni, bo to jest takie anty-insta friendly, ale jakże pyszne. Także to jest właśnie taki inny sposób na tą potrawę, ale to już później. No i dzisiaj też powiem Wam kolejne zdanie, kolejny cytat, kolejne słowo, przekaz motywujący. Także żebyśmy troszkę się zatrzymały i zastanowiły z tym nowym rokiem. Dobra, a teraz lecę do rodziny. I też zauważyłam po Waszych komentarzach, że bardzo się cieszycie, że vlogi są długie i że są codzienne. I ktoś wczoraj napisał, że to jest... Czekajcie. Vlog styczeń. Także vlog styczeń praktycznie, słuchajcie, robimy. Może będzie potem vlog luty? Zobaczymy. Vlog marcz, vlog marzec, zobaczymy. I napisałyście, że bardzo Wam się podobają długie vlogi. Kiedyś tak długich vlogów nie było, bo ja myślałam, że takie rozmawianie, takie pogadanki, że ja Was mogę tym po prostu zanudzać, ale widzę, że to Wam się podoba, więc chyba dołączę do teamu długie vlogi. Wiadomo, czasem w ciągu dnia dużo się nie dzieje, też nie chcę się tak dużo mówić, ale ja też jestem z tych, co lubią takie vlogi, wiecie, od 15 do 20 minut, takie najlepsze. A co ty tu niesiesz? Zaraz muszę Wam światło zapalić, bo jest ciemno strasznie. O, Leoś zapalił. O! Dasz radę sama? Dasz radę sama? Dobra, brawo kochanie, brawo. Super. No dobrze, to jestem tutaj z takim kolejnym przesłaniem dla Was. Tym razem książka Dobrostan o szczęśliwym, bogatym i spełnionym życiu. I ja już się nie będę powtarzała, dlatego że ja Wam wiele, wiele razy o tej książce opowiadałam i polecałam Wam tę książkę. Jest równie tak samo niesamowita jak Słowa Mocy. Także za chwilkę przeczytam Wam kilka bardzo ważnych słów. I oczywiście, kochani, zastanówcie się nad tym, przemyślcie sobie i zatrzymajcie się na chwilę. Ale jeszcze chciałabym Wam przeczytać to, co znajduje się z tyłu książki, bo to też jest bardzo ważne. Od wielu lat pielęgnuję w sobie świadomość, że wszystko, co mnie w życiu spotyka, jest darem. Zarówno rzeczy dobre, jak i te trudne mają wielką wartość i ukryty sens. No tak, to z tym się mogę zgodzić.
Spójrz na swoją ścieżkę bez niechęci i oceniania. Doceń, jak długą i wspaniałą przeszłaś drogę.
I can tell that you're tough. Ordering.
Też ktoś ostatnio mi napisał, że fajnie by było z panią Agnieszką Maciąg zrobić wywiad. No ja podziwiam panią Agnieszkę Maciąg, naprawdę wspaniała kobieta.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you.
<laughs> No dobrze, pokazuję Wam już ten kanał, który bardzo lubię i tak jak Wam mówiłam, jeśli już coś ćwiczę, kto mnie tu łaskocze, to ćwiczę właśnie z nią. Ona ma super treningi, chodzenie w domu, czyli chodzimy w miejscu i spalamy kalorie. Ja takie ćwiczenia bardzo lubię. No i tak jak Wam już mówiłam wcześniej, ma również zwykłe ćwiczenia i ma coś, co bardzo lubię, czyli dance party workout. I tutaj na przykład zobaczcie Pussycat Dolls, czyli przy muzyce Pussycat Dolls. Zaraz Wam tutaj pokażę. Tutaj mamy na przykład już 30 minut ABS-u. Tutaj mamy na przykład chodzimy 3 mile i morning cardio. Także naprawdę super. I zaraz Wam pokażę moje ulubione, czekajcie, coś dla początkujących, już szukam i od tego polecam zacząć. Ale to chodzenie jest też naprawdę bardzo, bardzo fajne. Dobra, słuchajcie, lecimy, szukam. To jest coś, co bardzo lubię i zobaczcie, tylko 13 minut. Bardzo fajne i bardzo lubię i Wam polecam. To są 2 mile, taki szybki marsz, szybkie chodzenie, także to jest też świetne. I pokażę Wam jeszcze właśnie ten trening dla początkujących i ja go sobie dzisiaj będę robiła. Dobra, mam. Koniecznie musicie tego spróbować. Zobaczcie, tutaj mamy 20 minut, takie spalanie w domu dla początkujących. Także to Wam polecam bardzo, bardzo serdecznie. Dobra, mam resztkę wody. Mam nadzieję, że tyle mi wystarczy. Także jestem gotowa, mam koszulkę, mam leginsy, lecimy. Elcia z mamą ćwiczyła? Super, to teraz co? Idziemy robić z tatusiem polski Obiad. No, moi drodzy, mamy to, więc zdradzam sekret.
Mamy gwóźdź programu.
Gwóźdź programu na obiad będzie kaszanka z przepisu mojego teścia.
Tak.
Mało mówiłam instagramowe jedzenie, ale jakże pyszne i tak.
Ale pyszne, polskie. I raz na jakiś czas trzeba.
Dokładnie, ale słuchajcie, kaszanka z grilla to jest must have u nas każdego grilla.
No tak.
I też mój teść wymyślił, że robimy taką kaszankę w pazłotku, w folii, z cebulką i kładziemy na grilla i to się wszystko w tej folii fajnie dusi. Do tego podstawowo musztarda. Natomiast taką kaszankę możecie też zjeść w domu z ziemniakami. Zaraz Krzysiek Wam pokaże, jak ją zrobić.
Oczywiście.
Będzie nam potrzebna kaszanka, dużo cebuli. Zaraz zobaczę, czy jeszcze mamy czerwoną cebulę, bo ja też lubię z czerwoną.
Dobra, oczywiście no też polecamy taką kaszankę, wiecie, gdzieś kupioną w jakimś porządnym sklepie.
I no tak.
My nie mieliśmy wyboru, ale jest kaszanka.
Więc będzie biedronkowa, ale tak, polecamy Wam taką dobrą, konkretną. Ta jest całkiem okej, więc myślę, że się nada. O proszę, jak tutaj pięknie kroi Krzysztof.
I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking.
<laughs> Kochani, do tej cebulki dodajemy kaszankę, sól, pieprz i tak naprawdę to wszystko. Tylko wyjmujemy kaszankę, wiecie, z tych, z czego to jest?
No, takie jelitko, nie wiem.
Jelitko z tej takiej folii.
With the way we are and the way we lose it.
No dobrze, i tak się prezentuje efekt końcowy. Mamy kaszankę podsmażoną na patelni z cebulką, z solą i z pieprzem. Do tego ziemniaczki i sałatka, ogórek kiszony, pomidor mały, taki koktajlowy, troszeczkę majonezu i szczypiorek. No i tak prezentuje się nasz obiad. Bardzo nietypowy, chociaż sama nie wiem, nie każdy przepada za kaszanką. My lubimy i nie jedliśmy jej naprawdę bardzo, bardzo dawno. No dobrze, ja właśnie przygotowuję Nelci ubranko na jutro do przedszkola, bluzeczkę, spodnie i ten taki sweter z uszami królika. Także żegnam się z Wami, widzimy się już jutro. Buziaczki, hej, pa, pa! Jeszcze gumeczkę tu przygotuję. Pa, kochani, do jutra.